Jedziemy autostopem. Po flaszkę i z powrotem. Nic tam nie jedzie przez lotnisko? Miejmy nadzieję, że nie. Ho, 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 Saf. Pilnuj lotniska. Jedziemy i się chowamy. Się chowamy tu. Teraz tak, czy to można rozwalić w jakiś sposób? Tak, można, dobra. O to mi chodziło właśnie. Strefa przejęta. Jakiś wredny typ artę na nas rzuca. Jaki O, coś tu jedzie. Coś tu jedzie i się gapi. Już się nie gapi. Okidoki, jeszcze jeden. Ale on wie, że ja tu jestem. I na nic mu się to nie przydało. Piękna jest ta armatka po prostu. Miętko wchodzi w te ciaczki. Co to było? Nie wiem, ale nie podoba mi się, że aż tutaj przyjechało. Okej. Co ja sam tu jestem? A gdzie jest reszta? Nie no, do bani, kuźwa. Co oni zrobili? Przyjęli strefę i pojechali sobie. Coś tu jedzie do mnie, Bartesz rzuca. Z prawej. Okej. Nieźle jak na razie. No kurde, to mi się nie podoba. Dlaczego ja tu sam jestem? W którymś momencie mi się ten fart skończy. Jedzie coś? Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, a konduktor pijany obija się o ścianę. Jedzie, prawa. On wie, że ja tu jestem, bo się czai.
1 na 1. Cholera. A, tutaj dwóch było. Gościu jak jest ogarnięty, to będzie ładnie tu blokował wszystko. O ile jest ogarnięty. Nie ogarnia. Gościu tego nie ogarniał. A ja nie wiem, czy chce mi się jechać na A w tym momencie. Po lewej. Wiem, jak bardzo po lewej. Tu po lewej, dobra. Dobra, dawaj, mały. Pelotka, dajesz, dajesz na punkt. Ja jestem za wolny, żeby się tam tu przeskoczyć. Za bardzo podjechałem już pod nich. No weź pelota, jedź na A, no. Czego się czaisz? O, to nasz yster. Dobra. No ja mam jechać na A bez przesady. Nie zdążę dojechać. Ale chyba będę musiał, no kurde. No jedzie. Ruszyła dupsko. Na B coś się niedobrego dzieje. Przejmujemy B, dobra. To nie jest tak źle. Ja się wystawiłem. Pięknie się wystawiłem. Typek widział mnie? Chyba niekoniecznie, ale nie jestem pewien. Czy wiadomo, czy mnie widział, czy nie. W boku coś mnie zobaczyło.
Jak się cieszę, że nie trafił. Teraz trafił asu. Chodź, leniwa Walentynko. Jesteś leniwa, ale masz rubnięcie niezłe. Wiem, że pchanie się na A w tym momencie takim czołgiem to nie jest najlepszy pomysł. Ale nie chcieli mi wierzyć, nie? <clears throat> Pam, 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 pam. C nie mamy, A nie mamy. Jesteśmy przegrani. Jak Polacy z Finlandią. Hiii. A mi się dowcip wyostrzył, co? O, Stalowy Heros, drugie miejsce. 8 fragów zrobił ja, ale jestem kozaczek. Kurde, no. Nie podejrzewałem sam siebie o to.